Cześć widzowie. Dzisiaj otwieramy licytację na poziomie jedno karo. Przeciwnik z naszej lewej pasuje. Nasz partner odpowiada jednym kierem. Kolejny przeciwnik pasuje i w naszej gestii jest mm, doprecyzowanie tego, co posiadamy na ręce. Zaczynając od szybkiej powtórki, jedno karo otwieramy, posiadając między trzynaście a dwadzieścia jeden punktów honorowych. Wykluczamy posiadanie starych piątek, czyli kierów i pików, no bo inaczej byśmy, byśmy je zgłosili odzywką jeden kier albo, albo jeden pik. Jednocześnie przekazujemy partnerowi taką informację, że partnerze, kara mam dłuższe od trefli. Jednocześnie może być tak, że mogę posiadać cztery cztery w kolorach młodych, czyli karach i treflach. No i wtedy po prostu otwieramy jednym odzywką na poziomie jedno karo. Natomiast jeden kier po naszym jedno karo oznacza co najmniej sześć punktów honorowych, a więc jest forsujący. Jednocześnie pokazuje nowy kolor, jakim są kiery. No bo jednak w brydżu staramy się dogadać, dogadać kontrakt na poziomie kolorów starych. No i co możemy odpowiedzieć? Pierwszą taką odzywką, która nasuwa się, nasuwa się na myśl, jest poparcie naszego partnera w kierach. Czyli w sytuacji, gdy posiadamy czterokart kierowy, podnosimy jednego kiera do poziomu dwóch kierów, sugerując partnerowi, że mamy raczej ten dolny przedział punktowy, czyli między trzynaście a piętnaście punktów honorowych. W przypadku, gdy mamy ten średni przedział między szesnaście a osiemnaście, podnosimy z przeskokiem, a więc nie na najniższym możliwym poziomie, tylko o jednym wyżej. Natomiast o jeszcze dwa poziomy wyżej, czyli z podwójnym przeskokiem, licytujemy, kiedy posiadamy górę otwarcia, więc z jednej strony mocno zamykamy już, już licytację, no bo jesteśmy na poziomie, na poziomie czterech, więc no, nasz partner może no co, zapytać nas o asy i ewentualnie próbować, próbować ustalić jakiś kontrakt na, na poziomie wyższym. No ale jednocześnie takie są założenia, więc skoro są takie założenia, to wypadałoby się ich, ich trzymać. Jeśli nie mamy czterokartu kierowego, to nie gubimy nadziei i pokazujemy, pokazujemy jednego pika. Odzywka jeden pik mówi, że partnerze, nie mam czwórki kierów, które ty pokazałeś, ale mam czwórkę pików, więc gdyby się okazało, że ty masz czwórkę pików, no to wiesz co, wiesz co robić. Z odzywką jeden pik jest taki problem, że jest to nowy kolor na pierwszym poziomie, więc pokazuje jednocześnie, jednocześnie jakby dolną granicę otwarcia, więc między trzynaście a piętnaście punktów, ale jednocześnie jest to kolor, który jest starszy od koloru, którym otwieraliśmy, a, w, a więc od koloru karo. I to by oznaczało między szesnaście a osiemnaście punktów, więc dodając te dwa przedziały do siebie, otrzymujemy przedział między trzynaście a osiemnaście punktów honorowych, a więc dosyć, e, dosyć, e, dosyć jaki, dosyć rozległy. Jednocześnie no, nasz partner, jeśli miałby powyżej sześciu punktów honorowych, no bo sześć plus maksimum nasze, więc osiemnaście to dwadzieścia cztery, to teoretycznie odrobinę brakuje do poziomu dogranej, ale zwykle licytacja nie skończy się na jednym piku. Jeśli natomiast mamy górę otwarcia, tak żeby obsłużyć ten, ten przypadek, no to robimy tak zwany nowy kolor z przeskokiem. Więc skoro mogliśmy nowy kolor pikowy zgłosić na najniższym możliwym poziomie, to już robiąc przeskok pokazujemy partnerowi: partnerze, mam górę otwarcia, a więc między dziewiętnaście a dwadzieścia jeden punktów honorowych. Więc nadzieja już, już nas opuściła, to znaczy nie dogadamy się ani w pikach, ani w kierach, no to możemy pokazać partnerowi kolor treflowy, no bo nasz partner nie wykluczył posiadania koloru karowego, ale jednocześnie pokazując odzywkę dwa trefl, a więc po pierwsze nowy kolor na drugim poziomie, który jest młodszy od kar, które zgłaszaliśmy, więc sugeruje to dół otwarcia, ale jednocześnie jest to nowy kolor, który jest młodszy od koloru, od koloru otwarcia, więc sugeruje tę średnią rękę. Więc dodając te dwa przedziały wychodzi nam, że posiadamy między trzynaście a osiemnaście punktów honorowych, podobnie jak to miało miejsce przy odzywce, odzywce jeden pik. Jednocześnie przekazujemy partnerowi, że no, w starych kolorach się nie dogadamy, ale pokazuję Ci partnerze, że mam czwórkę trefli. No bo nie możemy wtedy, pokazując tą odzywkę dwa trefl, jednocześnie przekazać, że posiadamy piątkę kar, bo założenie odzywki jedno karo jest takie, że w przypadku, gdy mamy cztery cztery na kolorach młodych, to, od, to, to pokazujemy poprzez odzywkę jedno, jedno karo, więc na razie tylko pokazujemy czterokart treflowy. No i jeśli posiadamy górę otwarcia, to podobnie jak to miało miejsce z odzywką jeden pik, robimy tak zwany przeskok, więc licytujemy nie na najniższym możliwym poziomie, tylko o jeden poziom wyżej, sugerując górę otwarcia. Jeśli już nie mamy nic zupełnie do pokazania, no to prawdopodobnie będzie taka sytuacja, że otwieraliśmy z pięciokartu karowego co najmniej, bo wykluczyliśmy posiadanie po pierwsze starych czwórek, po drugie czwórki treflowej. No to jeśli możemy pokazać kolor karowy, w sensie, że posiadamy co najmniej pięć kar, no bo zwykle licytując ponownie kolor otwarcia, jeśli to jest kolor młody, to chcemy pokazywać co najmniej pięciokart, no to licytujemy na najniższym możliwym poziomie, sugerując dół otwarcia. Jeśli licytujemy z przeskokiem, no to jak nie trudno się domyśleć, jak nie trudno się domyśleć, jest to ten średni przedział, więc między szesnaście a osiemnaście punktów. A jeśli licy-, a jeśli posiadamy górę otwarcia, no to licytujemy z tak zwanym podwójnym przeskokiem. I zostały jeszcze w zasadzie dwie odzywki, które są dosyć specyficzne i będą sprzedawały prawdopodobnie dokładny rozkład, bo została nam odzywka jedno, jedno bezatu na najniższym możliwym poziomie. Bezatu na najniższym możliwym poziomie co do zasady to jest między trzynaście a piętnaście punktów honorowych. Jednocześnie, skoro wykluczyliśmy posiadanie czwórki kierowej, mamy maksymalnie trzy. Wykluczyliśmy posiadanie czwórki pikowej, więc mamy maksymalnie trzy piki. Wykluczyliśmy posiadanie czwórki treflowej, więc mamy maksymalnie trzy i nie powtórzyliśmy koloru karowego, więc mamy maksymalnie cztery. Skoro wszystkich kolorów mamy maksymalnie jakąś wartość, to mamy dokładnie taką wartość. Więc w ten sposób sprzedajemy rozkład cztery trzy trzy trzy. Jednocześnie, jak ktoś może zauważyć, to gdybyśmy mieli piętnaście punktów, to byśmy otworzyli odzywką jedno bezatu sami. Więc takie jedno bezatu podczas rebidu może oznaczać jeszcze bardziej doprecyzowane widełki, to znaczy między trzynaście a czternaście punktów honorowych. I została odzywka dwa bezatu. Dwa bezatu, w ogóle bezatu z przeskokiem, bo dwa bezatu nie musi być z przeskokiem, jeśli e, otrzymalibyśmy rebid w postaci, znaczy rebid, odpowiedź w postaci nie, jed, nie jednego kiera, tylko na przykład w postaci dwóch kierów, no to wtedy to dwa bezatu byłoby na najniższym możliwym poziomie. Natomiast takie bezatu z przeskokiem sugeruje, że mamy górę otwarcia, a więc między dziewiętnaście a dwadzieścia jeden punktów. Ale tak jak to bywa z odzywkami bezatutowymi, to gdybyśmy mieli taki skład cztery trzy cztery trzy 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 na dwudziestu bądź dwudziestu jeden punktach honorowych, to byśmy otworzyli, no właśnie, sami byśmy otworzyli odzywką dwa bezatu. Natomiast taki rebid, myślę, że dosyć dobrym pomysłem jest, żeby obsługiwał te osiemnaście punktów, które, które nie były obsłużone, razem z tymi dziewiętnastoma, bo wtedy sprzedajemy partnerowi w zasadzie ba-, jeszcze bardziej precyzyjne widełki niż przy, niż przy założeniu, że samo bezatu z przeskokiem to bezmyślnie dzie-, między dziewiętnaście a dwadzieścia jeden punktów honorowych.